Google nam właśnie kazało zjechać z tej pięknej drogi po lewej i wjechać na tą szutrową. I jechać wzdłuż. O co w ogóle chodzi?
Nie wiem, okaże się za 7 km.
I 7 km, tak. No i dzisiaj wyruszyliśmy w naszą drogę z Puerto Varas w Chile do Bariloche w Argentynie, więc taki widoczek jeszcze nas pożegnał, natomiast większość drogi w Chile wyglądało tak. I właśnie wiatraki, dużo zieleni, dużo drzew. Mieliśmy czasami wrażenie, że jakbyśmy jechali przez Polskę. Ten krajobraz bardzo nam znajomy, co nie miało miejsca w tej południowej części Patagonii, bo tam nie było tyle roślinności, natomiast tutaj ładnie zielono, zupełnie inna Patagonia. Potem dojechaliśmy już do granicy w Chile, musieliśmy wysiąść z paszportami, dokumentami od samochodu, no i czekać w kolejce na granicy. I to sprawiło, że bardzo doceniliśmy strefę Schengen, gdzie nie trzeba tych wszystkich formalności wypełniać. Następnie droga pomiędzy granicami, w połowie był znak, że witają w Argentynie, natomiast potem znowu droga po prostu pomiędzy jedną granicą a drugą. Wyglądała właśnie w ten sposób, dużo drzew, nie wiem, czy to jakieś kwaśne deszcze, czy co tam się stało, no ale koniec końców udało się dojechać już do Argentyny, no i z powrotem tam również musieliśmy pokazywać wszystkie dokumenty, paszporty i tak dalej. Jesteśmy właśnie w drodze z Chile do Argentyny i dosłownie wyjechaliśmy już z Chile i jechaliśmy ile z 30-40 kilometrów pomiędzy granicami, górami, od punktu do punktu, czyli jakby wyjechaliśmy już z Chile, ale jeszcze nie wyjechaliśmy do Argentyny. Więc jeżeli planujecie jechać, przynajmniej tą granicą, bo też w innych granicach nie zawsze tak jest, czasami są od razu te punkty, czasami są, nie wiem, po kilometrze, dwóch, natomiast tutaj było naprawdę daleko, więc miejcie to na uwadze i miejcie zatankowany samochód, bo mógłby być problem.
No. Byłaby postój na środku drogi.
No i jeszcze z innych bardzo istotnych rzeczy to sprawdzajcie, w jakich godzinach otwarta jest granica, bo ta była otwarta akurat do 19, więc później byście już nie przejechali. Tak przywitała nas Argentyna przepięknymi jeziorami, górami, także no ten krajobraz zupełnie inny niż po stronie chilijskiej. No ale oczywiście też <laughs> powitała nas drogą szutrową. My się śmiejemy, że Patagonia nie byłaby Patagonią, gdyby nie było jakiejś drogi szutrowej po drodze. Także jest to dosyć standardowa sytuacja.
Widoki potem już do Bariloche przepiękne, tak jak tutaj widzicie na filmiku. No i my przyjechaliśmy do Argentyny głównie po to, żeby zobaczyć, jak ta Argentyna się zmieniła w ciągu ostatnich 2 lat, bo byliśmy tu w 2023 roku, natomiast słyszeliśmy, że no, bardzo się zmieniło, była duża inflacja, ceny wzrosły, także skoczyliśmy jeszcze na pizzę, żeby ocenić, no a potem była drama. Dzień dobry, dzień dobry. No i ten odcinek miał się zakończyć na tej pizzy i na końcu naszej drogi z Chile do Argentyny. Natomiast wyniknęły rzeczy, których się nie spodziewaliśmy, więc Wam teraz o nich opowiem. Tomek jest na siłowni, także uznałam, że wykorzystam ten czas, żeby właśnie zmontować ten odcinek i jeszcze Wam o tym opowiedzieć. A mianowicie, zwykle ja rezerwuję noclegi i robię bardzo dokładny research tego. Czytam opinie, oglądam zdjęcia. No po prostu nie rezerwuję pierwszej lepszej rzeczy, tylko staram się jakoś to ogarnąć, żeby to po prostu było dobre. Rzadko kiedy mamy wtopy, jeśli mam się przyznać. Natomiast tym razem mieliśmy wtopę. No i tak, ogólnie jak ja szukam noclegów, to nam nie zależy na jakimś nie wiadomo jakim dużym standardzie. To nie są, nie wiem, 4-, 5-gwiazdkowe hotele. Po prostu my tam tylko śpimy zazwyczaj. Więc po prostu ma być poprawnie, ma być czysto, ale to nie muszą być, nie wiem, najnowsze hotele, wszystko nowe. Ten starszy standard też nam odpowiada zazwyczaj. Tak mieliśmy notabene w Chile, że ten hotel był dosyć stary, już było widać, że on już troszkę przeżył. Natomiast było czysto, <laughs> były śniadania całkiem smaczne, także naprawdę no, nam wiele nie potrzeba do szczęścia. Także ja sobie pozwalam zarezerwować czasami takie troszkę tańsze noclegi, natomiast wtedy zawsze, jeżeli rezerwuję takie tańsze, to sprawdzam opinię. No i ten hotel, który zarezerwowałam, notabene na 4 noce, bo 4 noce jesteśmy w Bariloche, więc całkiem długo, miał oceny 9,1. Opinie bardzo dobre, bo jeszcze wczoraj je przeglądałam i naprawdę nie było się do czego doczepić. I był troszkę tańszy ten hotel, ale myślałam, że to z racji tego, że on był po prostu za Bariloche i trzeba było tam dojechać z 20 minut do samego centrum, więc myślałam, że ta niższa cena jest kwestią tego dojazdu, bo lokalizacyjnie no po prostu było to troszkę dalej. No i przyjechaliśmy, już tam była godzina po 19, 19:30 chyba, jak dojechaliśmy do tego hotelu. Zmęczeni po całym dniu, jak to zwykle bywa na road tripach. No i wchodzimy, w ogóle pani w recepcji była super miła, także tutaj pod tym względem nie mogę nic zarzucić. No i wchodzimy do pokoju. Oczywiście to, że hotel był stary, to No to jakby spoko, tutaj tak jak mówiłam, to troszkę już tam było widać na zdjęciach, że to nie jest po prostu najnowszy hotel, że on już był, kilka lat on już ma. No ale wchodzimy do pokoju, pierwsze co patrzę na ręczniki, brudne. I to takie naprawdę brudne, nie to, że jest jedna plamka, tylko ten ręcznik był naprawdę, naprawdę brudny. I to jeden, drugi, jakby wszystkie ręczniki, które tam były, nie były zbytnio czyste. Pościel, ale ręczniki mamy ze sobą zapasowe, bo wiedziałam, że lecimy do Ameryki Południowej, jeszcze potem będziemy w innych rejonach, więc wzięliśmy swoje ręczniki zapasowe, więc myślałam sobie, dobra, użyjemy swoich ręczników, trudno. Natomiast pościel była zżółknięta, całe poduszki były takie żółte, takie no brudne. Ja się brzydziłam tego dotknąć, a co dopiero położyć tam głowę. Co prawda ja mam ze sobą zawsze taki mały śpiworek też zapasowy, bo różnie trafiamy z tymi warunkami i po prostu ten śpiworek mnie tak ubezpiecza, że jak jest słabo, to ja sobie go wyjmuję i po prostu czuję się komfortowo. Natomiast tutaj nawet pościel nie do końca była zawleczona. To był jakiś stary koc, pod którym była położona taka prześcieradło, więc było prześcieradło i na to był taki stary koc gruby, który też wątpię, że oni piorą. I jeszcze była taka narzuta też taka <laughs> brudna, więc powiem szczerze, że no ja to ja. Ja jestem dosyć obrzydliwą osobą i ja lubię po prostu, ta czystość to jest dla mnie must have. Natomiast jak Tomek to zobaczył i ja już w jego oczach zobaczyłam, że ciężko się tu będzie położyć, to ja już wiedziałam, że no dobra, to tutaj jest źle. No i zaczęliśmy się zastanawiać, co robić. Koniec końców uznałam, że dam temu hotelowi szansę, no bo wiecie, też my zapłaciliśmy za ten hotel za 4 noce, więc to też nie było tak, że to była jedna noc. Czyli trochę kasy na niego wydaliśmy. Wszystko już było opłacone, więc tak tam było trochę niefajnie zmieniać tak ten hotel. Więc poszłam do pani z recepcji i powiedziałam, że no w naszym pokoju jest po prostu brudno i czy ona coś może z tym zrobić. Ona powiedziała, że chciałaby to zobaczyć, przyszła, pokazała mi ręczniki, pokazała mi jej pościel, ona tak spojrzała i mówi, no okej, dobra, faktycznie nie jest to czyste. No i pogadała z menadżerem i menadżer powiedział, że dobra, no to tam na jedną noc, ogólnie mieli całe obłożenie, cały hotel był obłożony, więc nie mieli pokoju, żeby nam dać zastępczego, ale mieli taki duży, wielki apartament, taki wiecie, że tam było kilka sypialni, salon i w ogóle kominek i tam wielki taki apartament, który notabene kosztował bardzo dużo na bookingu, jak potem sprawdzałam.
No i pani powiedziała, że da nam na jedną noc ten apartament. No ale jutro o godzinie 11 będziemy musieli zabrać swoje rzeczy i czekać z powrotem na godzinę 15, żeby oni nam przygotowali ten nasz docelowy pokój, czyli ten, który mieliśmy, tylko po prostu pani miała nam wymienić pościel i ręczniki i posprzątać w tym pokoju. No i przyszłam tam, początkowo przyszłam, zobaczyłam w tym apartamencie, jak to wygląda. No i ręczniki były może troszkę czystsze, nie powiedziałabym, że czyste, troszkę czystsze. Pościel, ten koc był chociaż zawinięty w poszewkę, więc chociaż tyle też. No i poduszka była bardzo stara i pachniała taką stęchlizną, no ale chociaż nie była zżółknięta. Więc ja w pierwszym odruchu powiedziałam, dobra, okej, bierzemy, trudno, jakoś się przemęczymy. Natomiast potem, jak już weszliśmy, przenieśliśmy te nasze rzeczy i ja zaczęłam jeszcze bardziej oglądać ten pokój, co nie było dobrym pomysłem. <laughs> No i zobaczyłam, że są plamy na kanapie, na fotelach, że na stole tam był taki duży stół, była taka cerata też cała w plamach, taka brudna, że no aż tam było słabo położyć w ogóle jakąś torbę, jakiś plecak, no. Ja tak powiedziałam Tomkowi, że kurczę, mamy tu spędzić 4 noce i ja się będę brzydziła czegokolwiek dotknąć. Owszem, mam swój ręcznik, mam swoje ręczniki, ja mam swój śpiwór, ale Tomek nie ma. No i po prostu popatrzyliśmy na siebie. Ja mówię, dobra, sprawdzę, ile kosztują teraz noclegi na Bookingu. No i okazało się, że w ogóle jeszcze są takie oferty last minute, no bo szukaliśmy o godzinie, nie wiem, 21 noclegu na ten sam dzień, więc były duże, duże obniżki. No i trafił nam się apartamencik duży, bo jest oddzielny w ogóle salon, z oddzielną kanapą, z kuchnią, z sypialnią, w której właśnie siedzę. Niewiele drożej de facto niż tamto, co mieliśmy zarezerwowane. Więc no wiadomo, szkoda i mieliśmy jeszcze chwilę zawahania, czy rezerwować, czy nie. Ale ja powiedziałam, dobra, to są 4 noce. Ja nie wytrzymam tutaj. Nie wytrzymam tutaj w tej stęchliźnie i w tym brudzie, nie wytrzymam. No i Tomek na początku jest tak troszkę, no chyba po prostu było mu szkoda kasy. Co nie mówię, że mi nie było szkoda, bo mi też było szkoda. Zawsze trochę słabo <laughs> wydać podwójnie na hotel za 4 dni. W Argentynie, która no, zrobiła się dużo droższa. Widzimy różnicę pomiędzy tą Argentyną, jak byliśmy w 2023 roku, a teraz.
Faktycznie ta różnica w cenie jest, więc no trochę nas zabolała kieszeń, ale uznaliśmy, dobra, bierzemy. A dlaczego też, to w ogóle, no, już wiem, że gadam i gadam i gadam, ten odcinek będzie długi, ale jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, <clears throat> że mieliśmy bardzo podobną sytuację, jak byliśmy właśnie w Patagonii w 2023 roku, ale to za to było w Chile, w Puerto Natales. Przyszliśmy do hotelu i też się okazało, że on w ogóle nie wygląda jak na zdjęciach. Tam do tego stopnia, że prześcieradło było poplamione krwią. Oczywiście ręczniki, wszystko też było brudne. No i my wtedy mieliśmy dokładnie taki sam dylemat. Chociaż uważam, że jeszcze ten w Puerto Natales był jeszcze gorszy. No ale wtedy właśnie uznaliśmy, że... No tam wtedy też było na 4 noce, uznaliśmy, że dobra, trudno, przemęczymy się. Wyjęliśmy po prostu nasze śpiwory, takie wiecie, ciężkie, puchowe śpiwory, w których spaliśmy normalnie na zewnątrz pod namiotem. To wyjęliśmy je i spaliśmy po prostu na tych naszych śpiworach, nie dotykając praktycznie w ogóle tej pościeli ich, aż tym bardziej tego prześcieradła. Używaliśmy swoich ręczników i jakoś ciężko, bo ciężko, ale przeżyliśmy. Tam też było tak, że wracaliśmy z Torres del Paine o 23, wstawaliśmy o 5 rano, więc naprawdę byliśmy mało w tym pokoju. Natomiast ja do dzisiaj, a minęły już 2 lata, wspominam to jako bardzo ciężkie doświadczenie. No po prostu tak samo, no brzydziłam się tam czegokolwiek dotknąć. No i wtedy wytrwałam, więc myślę, że w tym hotelu, jakbyśmy zostali, to też bym wytrwała. Natomiast uznałam, że nie chcę przeżywać tego koszmaru ponownie. No, także jaki morał z tego? Bo jeszcze rozmawialiśmy o tym, jaki morał z tego całego przedsięwzięcia jest i jak w ogóle unikać takich, no tego na przyszłość, no bo żeby po prostu nie płacić tej podwójnej ceny i też nie trafiać słabo z noclegami. No to wydaje mi się, że przede wszystkim te tańsze hotele mają zawyżone opinie, bo jak człowiek płaci mało, to po prostu mniej wymaga. Chociaż widziałam w tych opiniach tego hotelu, ludzie pisali, że jest czysto, nie? Więc to jest dla mnie, to było dla mnie <laughs> największe, no najważniejsze, tak, że ludzie właśnie pisali, że jest czysto. Natomiast no, według nas, no, to przynajmniej co my widzieliśmy, to czysto nie było. Więc po prostu, nie wiem, trzeba się bardzo przyglądać tym zdjęciom i jeżeli po prostu coś wygląda na bardzo stare, to tego unikać. Nie wiem, co jeszcze można zrobić. Pewnie po prostu czasami do takiej sytuacji dochodzi. Natomiast nam się zdarzyła drugi raz taka sama sytuacja akurat w Patagonii. Więc może akurat w Patagonii trzeba uważać. No.
Pani w recepcji nas bardzo przeprosiła, powiedziała, że postara się pogadać z menadżerem, żeby nam oddali połowę, no bo mieliśmy na 4 noce, a nie spaliśmy w sumie ani jednej. Miała się dzisiaj odezwać, ale się nie odzywa, no i w sumie oni nie mają żadnego interesu w tym, żeby nam oddać te pieniądze, więc wątpię, żeby do tego doszło, bo nawet nie rezerwowaliśmy tego przez Booking, bo chcieliśmy zarezerwować przez Booking, ale nie przyszła nam płatność, nie przyszła nam karta, więc oni po prostu zarezerwowali to nam indywidualnie i wysłaliśmy, po prostu zapłaciliśmy za ten hotel przez jakiś tam ich link, przez ich stronę. Więc nawet opinii na Bookingu nie możemy dać, żeby ostrzec innych ludzi, żeby tam nie spali. Także no wątpię, żeby nam oddali te pieniądze. Dobra, bo gadam już prawie 13 minut. Nie wiem, czy dobrnęliście do tego, ale jeżeli dobrnęliście, to możecie dać znać w komentarzu, co wy byście zrobili na naszym miejscu. Czy byście się jednak przemęczyli, no bo kasa, wiadomo, trochę to kosztuje i słabo płacić podwójnie. Czy jednak byście uznali, nie no dobra, jakby są granice spania w tanich noclegach i poplamione prześcieradło, zżółknięta poduszka i brudne ręczniki, that's enough. Także dajcie znać, bo ja wczoraj miałam taki moment, że zastanawiałam się, czy po prostu nie dramatyzuję, czy nie przesadzam, czy nie powinnam wziąć się w garść jak prawdziwy podróżnik budżetowy i dać radę. Także tak, mamy 1 do 1, bo 2 lata temu zdecydowaliśmy się zostać w hotelu <laughs> takim niezbyt fajnym, a dzisiaj zdecydowaliśmy się właściwie wczoraj zmienić ten hotel i wziąć coś innego. Także dajcie znać, co wy byście zrobili, a tymczasem żegnam się z wami, bo ten film i tak już jest bardzo długi. Buziaki i do jutra.